Jako makijażystka sprawdzam, co ciekawego znajdziemy w Sinsayu. Pędzelki do makijażu oka czy ust wydają się być bardzo precyzyjne. Cena jak za 4 sztuki bardzo kusząca, więc dajcie znać, czy chcecie, żebym je przetestowała. Kolejna fajna sprawa dla makijażystki, czyli aplikatory 4 sztuki za niecałe 5 zł. Możemy użyć na przykład do błyszczyków. Następnie puste buteleczki do podróży z pipetą. Super sprawa, jeżeli chcemy przewieźć na przykład małą ilość ulubionego serum. Spory wybór gąbeczek do makijażu i wy wielokrotnie pisałyście mi, że polecacie gąbki z Sinsaya, że są miękkie, że fajnie rozprowadza się nimi podkład czy korektor, więc tutaj myślę, że również skuszę się i przetestuję. Jeżeli wiecie, to dajcie znać, czy różnią się one w zależności od kolorów. Ostatnio bardzo modne jest również tejpowanie twarzy i jak widać, Sinsay również zrobił swoje dopasowane tejpy. I znajdziecie tutaj również duży wybór przeróżnych kosmetyczek, od większych po mniejsze, wodoodporne, na kosmetyki do makijażu, na produkty do ciała w podróż. Jest w czym wybierać, więc jeżeli szukacie kosmetyczki, no to wiecie, gdzie podejść. A jeżeli szykuje Wam się podróż, to oprócz tych buteleczek z pipetami mamy także takie buteleczki z atomizerami. Zostawcie obserwację, by nie pominąć kolejnych przeglądów.